Dzisiaj mój synek pożyczył mi swoją tablicę, żebym mogła wyjaśnić Wam, jak działa biznes online na autopilocie. Dlatego, że wiem, że jest sporo osób, które chcą zacząć zarabiać online, ale blokuje ich jeden szczegół, jakim jest budowanie marki online. I w tym filmie chciałabym Ci wyjaśnić, jaka jest alternatywa tego, żeby właśnie tej marki nie budować. Więc jak działa biznes na autopilocie? Więc ja tutaj mówię o sprzedaży produktów cyfrowych, ale możemy to również zastosować w innym, powiedzmy, modelu biznesowym, takim jak marketing sieciowy, czy też marketing afiliacyjny i tak dalej. Ja skupiam się na produktach cyfrowych, bo tym się zajmuję obecnie i chcę Ci pokazać, jak to działa. W pierwszym kroku, kiedy masz swój produkt cyfrowy, kurs, e-book, szablony, jakikolwiek produkt cyfrowy na sprzedaż, to w pierwszym kroku chcesz, żeby ludzie dowiedzieli się o tym produkcie, tak? I mamy tutaj dwie opcje. Możemy właśnie budować markę osobistą, gdzie będziemy udostępniać treści w social media, które będą wokół tematu naszego produktu, czyli będą poruszały różne problemy, różne wątki związane z tematyką naszego produktu. Więc to jest taka opcja pierwsza, tak, że nasz potencjalny klient w pierwszym kroku znajdzie nas poprzez treści w social media, tak? Czyli tutaj tworzymy content, tworzymy po prostu markę. Więc to jest opcja pierwsza, żeby zacząć sprzedawać nasze produkty cyfrowe. Ale jest też opcja druga dla osób, które nie chcą budować marki osobistej i nie chcą pokazywać się w sieci. Opcją pokazania naszego produktu cyfrowego jest po prostu uruchomienie reklam, tak? Czyli tutaj mamy też krok pierwszy, reklama. Więc wybierasz sobie, którą drogą chcesz iść. Czy chcesz tworzyć markę, czy chcesz udostępniać reklamy, czy może chcesz robić te dwie rzeczy. Te dwie rzeczy na pewno będą najskuteczniejsze, bo ludzie, którzy znajdują nas poprzez reklamę, bardzo często chcą więcej dowiedzieć się na nasz temat, czyli będą sprawdzać naszą markę. I to nie, bez względu na to, gdzie tą markę budujesz, czy to będą social media typu Instagram, Facebook, TikTok, czy będzie to kanał na YouTubie, czy będzie to Twoja strona internetowa i blog. Markę możesz budować na różne sposoby, więcej mówię o tym na moim kanale, także polecam Ci zobaczyć moje poprzednie filmy.
Natomiast możesz również zacząć sprzedawać przez reklamy. I teraz, żeby zacząć sprzedawać przez reklamy, polecam Ci stworzyć produkt low ticket, czy też tak zwany tripwire, produkt, który będzie poniżej 100 zł. A nawet jeżeli stworzysz produkt za 27 zł, taki mini produkt, który rozwiązuje jeden bardzo konkretny problem Twojej niszy, Twojej grupy docelowej, to dzięki temu jesteś w stanie udostępnić reklamę bezpośrednio do Twojej grupy docelowej bez budowania marki i zacząć budować w ten sposób listę klientów. I u mnie też to się bardzo dobrze sprawdza, bo ostatnimi czasy testuję różnego rodzaju strategie i jedną ze strategii jest właśnie udostępnienie reklamy z produktem tanim. Możemy też udostępnić reklamę z lead magnetem, czyli z produktem darmowym, tak, żeby budować naszą listę i później monetyzować tą listę. Więc to jest dopiero krok pierwszy, tak? Tutaj najpierw chcemy pokazać się w ogóle naszemu potencjalnemu klientowi, więc robimy to albo przez markę, albo bezpośrednio przez reklamę. I teraz co dalej? Jak już Twój klient Ciebie znajdzie i kupi nawet Twój produkt, czy to przez reklamę, czy przez Twoje treści w social media, to w kroku drugim chcesz kontynuować tą relację z Twoim klientem, bo nie chodzi nam o to, żeby pozyskać klienta i sprzedać mu po prostu jeden produkt za 27 zł. Tutaj chodzi o to, żeby po prostu zdobyć pierwszą uwagę, zainteresowanie i zaufanie Twojego potencjalnego klienta. Następnie Twoim zadaniem jest stworzyć droższe produkty, które będą powiedzmy między tam 197 zł, a na przykład 1000 zł, tak? Dlatego, że to właśnie na tych produktach będziesz zarabiać. Te produkty mają tylko przyciągnąć uwagę i tak naprawdę zwrócić Ci koszt za reklamę. Więc w kroku drugim, jak stworzysz produkty droższe, między 197 a 997 lub nawet jeszcze droższe, tak zwany high ticket, ale o tym nie będę teraz mówić, bo to jest na inny temat, to w tym momencie chcesz zacząć też sprzedawać te produkty. I co możesz zrobić? Twoim zadaniem jest albo właśnie znowu tworzenie treści i marki i tworzenie kampanii sprzedażowych w swojej marce w social media, albo tworzenie kampanii w liście mailowej, tak? Czyli w e-mail marketingu.
Więc to jest to, co ja dużo powtarzam na moim kanale, że Twoja lista to jest Twój fundament Twojego biznesu. Bo nawet gdyby w pewnym momencie zniknął Facebook, Instagram, TikTok, YouTube i wszystkie social media, jakie w ogóle istnieją i zostajesz po prostu z niczym, jeżeli cały swój biznes opierałeś na podstawie swoich social mediów, to tak naprawdę bardzo dużo ryzykujesz. Ale kiedy zaczynasz budować listę mailową i tam zapisują się Twoi klienci, czy przez lead magnet, czy przez Twój tani produkt za 27 zł, to później tak naprawdę możesz te wszystkie działania, które byś robił w treściach w social media, możesz robić w liście mailowej. Czyli tutaj udostępniasz takie jakby posty, czyli nie posty, to są newslettery, wysyłasz po prostu wiadomości do swoich potencjalnych klientów. Lub też planujesz strategicznie na przykład kwartalne kampanie sprzedażowe Twoich droższych produktów. Czyli raz na przykład na 3-4 miesiące tworzysz kampanię sprzedaży swoich droższych produktów w liście mailowej. Natomiast chcę Ci tutaj jakby zaznaczyć coś bardzo ważnego. Kiedy sprzedasz swój produkt, kiedy pozyskasz swojego klienta na tym etapie, czyli etapie pierwszym, przez reklamę albo przez markę, to nie możesz tego tak po prostu zostawić. Chcesz, żeby Twój biznes działał na autopilocie, czyli tworzysz lejki sprzedażowe właśnie poprzez listę mailową, żeby ludzie dowiadywali się o Twoich kolejnych produktach. I bardzo ważne jest, żebyś zrozumiał to, że Twój klient, którego właśnie pozyskałeś, on potrzebuje mieć z Tobą więcej kontaktu, potrzebuje więcej Ciebie poznawać, potrzebuje się do Ciebie przekonywać, potrzebuje nabierać więcej zaufania, żeby kupować Twoje kolejne produkty. Więc jak Ty to robisz? Jeżeli polegasz tylko na reklamie, bo sprzedajesz bezpośrednio produkty do ludzi z zimnego rynku, to tak naprawdę nie tworzysz żadnej marki, nie tworzysz żadnej relacji, bo tutaj jesteś tylko sprzedawcą. Więc opcją dla Ciebie jest tworzenie właśnie treści w liście mailowej. Jeżeli nie chcesz pokazywać się w social media, nie chcesz nagrywać filmów, nie chcesz być publiczną osobą, to najlepszą opcją dla Ciebie będzie lista mailowa, czyli wysyłanie strategicznych maili, strategicznych wiadomości, które nie dość, że będą budowały relacje, będą dawały wartość Twojemu potencjalnemu klientowi lub też już klientowi, będą budowały zaufanie do Ciebie, bo już pokażesz, że jesteś osobą rzetelną, która zna się na temacie i potrafi pomóc tej osobie rozwiązać jej problem, to właśnie w rezultacie będzie prowadziło do sprzedaży, tak? Czyli Twoja lista mailowa jest Twoim narzędziem do tego, żeby sprzedawać. Więc nie możesz skupiać się tylko na udostępnianiu reklam, bo będziesz sprzedawać tylko te tanie produkty. Chyba że Stworzysz taki lejek, gdzie stworzysz właśnie ofertę taką krok po kroku, tak? Czyli tutaj będzie produkt za 27 zł. Jak ta osoba kupi ten produkt, dostaje ofertę taką tak zwaną one time offer lub upsell, to się nazywa, tak? Czyli ofertę specjalną, która będzie tutaj za 197 zł, tak? Więc możesz w ten sposób sprzedawać, jeżeli wcześniej to ustawisz i jeżeli dobrze połączysz tematykę tych dwóch produktów. Te dwa produkty muszą być ze sobą spójne, żeby ten lejek zadziałał. No i oczywiście tutaj możesz iść dalej, czyli stworzyć downsell, czyli produkt tańszy niż ten za 197, powiedzmy ten będzie za 97. Jeżeli osoba na tej stronie kliknie, że nie chce tego produktu, bo na tej stronie jest ważne, żebyś stworzył przycisk, w którym osoba, która już kupiła ten produkt pierwszy, za jednym kliknięciem przycisku mogła dodać do zamówienia produkt drugi, ale możesz dać opcję tej osobie, żeby tego produktu nie kupowała, tak, no bo może nie jest gotowa albo jeszcze Ci nie ufa wystarczająco. Możesz dać tutaj drugi przycisk, w którym będziesz prowadzić tego klienta do downsella, czyli do produktu tańszego za 97 zł, tak? I w ten sposób możesz sprzedawać na autopilocie swoje produkty cyfrowe typu kursy, ebooki, mastermindy, szkolenia, cokolwiek, tak naprawdę bez budowania marki w sieci. Mimo wszystko ja jestem zwolenniczką tego, żeby budować markę w sieci, dlatego że dzięki marce jesteś w stanie nie dość, że zbudować autorytet dużo szybciej, sprzedawać dużo więcej, ale przede wszystkim jesteś w stanie przetestować swoje produkty, czyli przetestować ofertę, którą wystawiasz, przetestować treści, które sprzedają lub nie sprzedają, przetestować strony sprzedażowe, maile sprzedażowe, kampanie premierowe i tak dalej. Ja tak naprawdę swoją markę osobistą traktuję oczywiście, żeby budować relacje z moją społecznością, ale jest to dla mnie narzędzie testowania, czyli sprawdzam, co zadziałało na Instagramie, TikToku czy na YouTubie i te strategie, które u mnie zadziałały, te treści, które zadziałały, te call to action, które zadziałały, czy też oferty, które się najlepiej sprzedały organicznie, wtedy włączam w reklamę, bo wiem, że ten produkt jest przetestowany i on będzie mi się sprzedawał, więc nie będę przepalała budżetu. Także reasumując, Jeśli chcesz sprzedawać na autopilocie produkty cyfrowe, możesz zrobić to bezpośrednio przez reklamę, tworząc taki lejek, lub jeżeli nie masz tych kolejnych produktów na sprzedaż jeszcze, bo dopiero zaczynasz, to musisz skupić się na liście mailowej, czyli na przygotowaniu treści, które będą automatycznie wysyłane regularnie, przynajmniej 2 razy w tygodniu, do ludzi, którzy kupili Twój produkt lub zapisali się na lead magnet. Dlatego, że później jak stworzysz produkt droższy, to będziesz chciał tworzyć w tej liście mailowej kampanie premierowe, czy też takie sprzedażowe, kiedy Twój produkt wchodzi na rynek, tak? Więc bardzo ważne jest utrzymywanie relacji z Twoim potencjalnym klientem. Czy to będzie przez markę w social media, czy właśnie na YouTubie, czy na blogu, czy przez właśnie listę mailową, bo mogę Ci gwarantować, że jeżeli nie będziesz budować marki z ludźmi, marki, to znaczy relacji z ludźmi, którzy kupili od Ciebie ten tani produkt lub zapisali się na lead magnet, to tak naprawdę oni za chwilę o Tobie zapomną i pójdą do Twojej konkurencji, która daje im wartość. Więc tutaj tak naprawdę chodzi o dawanie wartości, dzielenie się jakościowymi informacjami z naszymi potencjalnymi klientami, żeby stali się klientami, żeby nam po prostu zaufali. Jest to najprostsza rzecz w świecie, żeby to zrozumieć. Także mam nadzieję, że rozumiesz ten proces. Nie możesz w żadnym wypadku olać tych klientów, którzy się już zapisali. Dlatego, że jeżeli będziesz chciał sprzedawać kolejne produkty, to oni też Ciebie oleją. Więc tak to działa, przetestowałam to na sobie i w moim przypadku dla mnie, tak jak Ci powiedziałam, marka osobista w połączeniu z reklamami i lejkami tworzy najlepszy proces i taki system sprzedaży w moim biznesie. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą zapomniałam dodać. Jeśli zdecydujesz się na tą drogę, że będziesz tylko udostępniać treści w reklamie i budować listę mailową, to Twoim zadaniem jest cały czas właśnie dbanie o to, żeby ta lista mailowa rosła, czyli żeby ludzie tutaj dołączali, żebyś miał dla kogo robić później te kampanie, tak? Bo nie będziesz robić kampanii w reklamie, tylko w liście mailowej do ludzi, którzy już Cię znają, którzy jest tak zwany podgrzany kontakt, którzy już Ci trochę zaufali i będą bardziej decydowali się na zakup Twoich produktów, niż gdybyś sprzedawał bezpośrednio w reklamie produkty za powiedzmy 197 zł czy nawet za 1000 zł. Także to musi być taki proces, musisz to zrozumieć. W ten sposób działa biznes na autopilocie, jeśli nie chcesz spędzać całego swojego życia w social media na udostępnianiu treści i rozmawianiu z ludźmi przez telefon. Także mam nadzieję, że ten film dał Ci coś do zrozumienia. Daj koniecznie znać w komentarzu, co myślisz, jakie jest Twoje podejście, czy Bardziej skłaniałbyś się do budowania marki i sprzedaży organicznie, czy jednak wolałbyś robić to przez reklamy płatne i listę mailową? Jestem ciekawa, jakie jest Wasze zdanie, jakie jest Wasze podejście. Ja, tak jak powiedziałam, łączę te elementy, żeby stworzyć system w moim biznesie, który działa na autopilocie tak naprawdę z różnych kierunków. Tak więc tego wszystkiego uczę w moim kursie Biznes na autopilocie, krok po kroku, gdzie pokazuję Ci od podstaw, jak stworzyć swój pierwszy produkt cyfrowy, później jak go udostępnić, jak stworzyć pierwsze kampanie sprzedażowe, jak budować swoją listę mailową, jak udostępniać reklamy, jak tworzyć lead magnety, jak tworzyć właśnie kampanie premierowe swoich produktów i też przy okazji uczę Cię, jak budować markę, jeśli decydujesz się właśnie na budowanie marki eksperta w social media. Tak więc tego wszystkiego uczę Cię w moim kursie Biznes na autopilocie krok po kroku. Daję Ci gotowce do skopiowania, żebyś mógł natychmiast zacząć sprzedawać. Więc polecam Ci bardzo serdecznie dołączyć, nauczyć się tego raz, a porządnie i zbudować swój biznes, który działa 24 na dobę przez cały rok. Więcej na temat tego kursu przeczytasz na stronie sprzedażowej, zostawię Ci linka pod tym filmem. Tymczasem dziękuję Ci za oglądanie do końca, będę wdzięczna za każdego lajka i pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.